Cześć. Wczoraj było na poważnie, dzisiaj się trochę pośmiejemy. Krótko, ale <laughs> na temat. Dzisiaj będzie o tym panu, który widzicie na zdjęciu. Jest to poseł PiS, wiceminister Piotr Wawrzyk. Pan Wawrzyk zaliczył dość <laughs> niezręczną wpadkę podczas rozmowy na wideokonferencji. Najprawdopodobniej pan Wawrzyk na wizji pojawił się bez spodni, a konkretniej ze spodniami dydającymi bezradnie na oparciu krzesła. Pan wiceminister Wawrzyk w połowie wywiadu zdał sobie sprawę z wpadki, jaką zaliczył, i jednym ruchem zrzucił ten niewygodny element garderoby, który wisiał na krześle. <laughs> Zresztą zobaczcie sami filmik, co ja będę opisywał.
Strony jestem przekonany, to nie jest nawet wrażenie, tylko jestem przekonany, że władze białoruskie dążą usilnie do eskalacji, która doprowadzi do tego, że będą przynajmniej ofiary śmiertelne po którejś stronie. Rzecz w tym, że tych ofiar czy tak, czy tak musi być, skoro mamy tego rodzaju działania. Najgorsze jest to, że nie ma żadnej refleksji po tamtej stronie i to stanowisko jest coraz bardziej sztywne po prostu.
Ów jegomość, pan wiceminister spraw zagranicznych, w poniedziałek udzielił wywiadu w programie Pierwszym Polskiego Radia. Ten poseł PiS połączył się ze studiem ze swojego mieszkania za pomocą kamerki, a cały wywiad miał miejsce na żywo, także nie było cięć żadnych i tak dalej. Wawrzyk wypowiadał się na generalnie poważne tematy, mówił o eskalacji i trudnej sytuacji na granicy polsko-białoruskiej. Mówił, że od poniedziałku tysiące imigrantów, między innymi z Iraku, próbuje wejść do Polski, co utrudnia im Straż Graniczna i takie tam, no jak wywiad, jak wywiad.
Cały problem w tym, że ten pan poseł PiS w tym ferworze przygotowań do wywiadu najwyraźniej zapomniał o przygotowaniu własnej garderoby. Na oparciu krzesła wisiały spodnie, jakby nigdy nic. Jego spodnie, nie wiem, <laughs> no, były dekoracją oparcia. No. Może to zwykłe roztargnienie, ale no fakt faktem dość zabawnie to wyszło, bo generalnie rzecz biorąc siedział w koszuli i w gaciach. No. <laughs> Jak widać na filmiku, Wawrzyk <laughs> podjął desperacką próbę zrzucenia spodni z oparcia krzesła, a próba ta zakończyła się, no hura, gratulacje, sukcesem. Całą operację wykonał tylko jedną ręką, no, zdolny gość. No ale niestety wszystko uwieczniła kamera, a nagranie krąży po internecie. No ale trzeba przyznać panu ministrowi, że nawet w takiej sytuacji, gdy walczył ze spodniami na oparciu, nie stracił wątku i kontynuował swój wywiad. Tak czy inaczej, no, pan minister dał radę i wszyscy byli zadowoleni. Także <laughs> na dzisiaj króciutko. Wczoraj was długim filmem wymęczyłem, także dzisiaj króciutko, ale myślę, że z uśmiechem. No, może ja się niepotrzebnie śmieję, <laughs> może macie inne zdanie, no może to nie były spodnie pana ministra, tylko nie wiem, Tusk podrzucił jemu, żeby go ośmieszyć, no to wszystko jest możliwe. Dobra, kochani, tym <laughs> optymistycznym, <laughs> kuźwa, znowu mi się język plącze, akcentem dziękuję wam. Piszcie, co wy o tym wszystkim myślicie. <laughs> Ja was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.
Myśmy mieli w przypadku pani Szydło pierwszy gest, wyprowadzenie flag unijnych. Wy mówicie, że polexit to jest fake news, ale mieliście wyprowadzenie flag unijnych. Prezydent Duda jeździł po Polsce i mówił, to wyimaginowana wspólnota. I dodawał, Unia Europejska, baju baju dla frajerów.
Nikt z was nie powiedział, że tak nie powinno się mówić, bo przecież chcemy być w Unii. Podobno, podobno chcecie być w Unii. A ostatnio mamy no już kuriozalne wypowiedzi, prawda? Pana posła Suskiego, no, jeden z najważniejszych posłów Prawa i Sprawiedliwości, jak rozumiem, prawda? Który mówi o okupacji brukselskiej. Pani Stawska-Traczyk mogłabym powiedzieć, na czym polega okupacja, ale myślę, że nie będzie miała ochoty z nim rozmawiać w ogóle. Ja chcę powiedzieć, panie ministrze, żeby pan nie lekceważył i atmosfery, i tego, co wyczyniają pańscy koledzy. Nie partyjni, bo pan chyba nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości, chyba że się pan zapisał. Ale koledzy, członkowie partii rządzącej. Bo mamy do czynienia z sytuacją, w której no po prostu dochodzi do rujnowania reputacji polskiej, niezależnie od tego, jakie pan wysiłki będzie podejmował. Mamy w ogóle festiwal wypowiedzi antyeuropejskich w ostatnich tygodniach, prawda? Być może spowodowany tym, że po prostu nie posuwa się do przodu sprawa KPO. Pan Glapiński mówi, możemy pożyczać wszędzie i będziemy pożyczać, mamy pełno pieniędzy. Pan Morawiecki też mówi, właściwie te pieniądze nie są nam potrzebne. A kilka lat temu mówił, właściwie po co ta Unia, ona tu nam finansuje chodniki, a my potrzebujemy nowych technologii i tak dalej, i tak dalej. Po co takie wypowiedzi? Premier jedzie do Parlamentu Europejskiego w przyszłym tygodniu. Ja bardzo pana proszę, niech pan przekona premiera, żeby nie popełnił błędu Beaty Szydło, która kilka lat temu wykonała tam nieprawdopodobny numer, opowiadając, prawda, bajki o tym cudzie gospodarczym nad Wisłą i o tym, że teraz Polska będzie pouczać Europę, jak należy budować społeczeństwo, kształtować gospodarkę, kształtować politykę zagraniczną i tak dalej. Jeżeli chcecie panowie coś załatwić w Parlamencie Europejskim, chyba że wam w ogóle nie zależy na tym, ale jeżeli chcecie coś załatwić, to niech premier zwróci się do tych ludzi, traktując ich poważnie. Bo wszystko, najczęściej to, co słyszymy z ust premiera, sprawia wrażenie, jakby mówił do idiotów. No bo naprawdę to jest tak niepoważne. Myśmy mieli dzisiaj próbkę no, wyjątkowo aroganckiego, wyjątkowo nieprzyjemnego zachowania ze strony premiera, który po prostu kłamał. Kłamał, mówiąc o tym, że ktokolwiek na tej sali podważa to, że konstytucja jest naczelnym prawem Rzeczpospolitej. Ja nie wiem, kto sobie ubzdurał tego typu tezę, że my kwestionujemy, że konstytucja jest najważniejsza? A gdzie wyście to wzięli? Od kogo? Który mówił nam tutaj o tym, że on broni suwerenności przed Europejskim Trybunałem. No przecież niech pan wytłumaczy panu premierowi, że Polska, wchodząc do Unii Europejskiej, zgodziła się ograniczyć wykonywanie suwerenności, a nie ograniczyć własną suwerenność. Czy wy tego nie rozumiecie?
Wszyscy tu państwo macie naprawdę usta pełne patriotycznych, pseudopatriotycznych frazesów. A wszystko to jest potrzebne, bo trzeba znaleźć wroga. Tym wrogiem jest Bruksela. I wy mówicie, że polexit to jest fake news. Jak my mamy wierzyć? Po tej serii wypowiedzi, prawda? Z tym ukoronowaniem tych wszystkich wypowiedzi, wypowiedź pana Marka Suskiego i pana marszałka Terleckiego, który powiedział, trzeba sięgnąć do drastycznych środków. Brytyjczycy to zrobili. Swoją drogą pan marszałek Terlecki słynie z tego, że ogranicza wypowiedzi posłów, ucina im natychmiast. Ja myślę, że czasami powinniście zadbać o to, żeby Terleckiemu wyłączać mikrofon, jak gada takie bzdury. Chciałbym też pana zapytać, czas się kończy, więc nie będę już odnosił się do tych wszystkich szczegółów, ale jeżeli mówiliśmy o tym, że wspólny rynek jest ważny, to dlaczego przegrywamy sprawę pakietu mobilności bądź dostępu do usług? To są gorsze warunki w tej chwili niż mieliśmy 5 lat temu, jeśli chodzi o dostęp polskich przedsiębiorstw. W pełni się zgadzamy, jeśli chodzi o konieczność ochrony granic, także jeśli chodzi o twardą granicę. To dlaczego nie sięgamy do pomocy Frontexu? Bo w tej chwili granica jest dziurawa jak sito. Wy nie troszczycie się o bezpieczeństwo Polski. Mamy kilka tysięcy nielegalnych przejść, tylko tych wyłapanych przez Straż Graniczną. No co to jest za zapewnianie bezpieczeństwa Polsce? Sięgnijcie do pomocy Frontexu. Zwróćcie się o pomoc wywiadowczą do krajów natowskich. Dlaczego nie robimy nic w Iraku i Syrii, żeby zatrzymać napływ uchodźców na Białoruś? No przecież nic nie robicie w tym zakresie. Może pan korzystać z pomocy europosłów Prawa i Sprawiedliwości, no ale tu już było o tym. No ich jest 27, ale tak jak u Kochanowskiego, pełno ich, a jakoby nikogo nie było, bo zajmują się zupełnie czym innym. No. Drogi panie ministrze, ma pan ciężką robotę i naprawdę muszę powiedzieć, że panu serdecznie współczuję. Ale myślę, że ta debata przynajmniej uświadomi panu, a przynajmniej może pańskiemu otoczeniu, nie wiem, czy uda się to również, jeśli chodzi o pozostałych przedstawicieli obozu władzy, że właściwie, jeżeli rzeczywiście nie chcecie wyprowadzać Polski z Unii Europejskiej, to te różnice między nami są kwestią niuansów, a nie zasad. Ale my po prostu nie jesteśmy pewni, czy wy tego nie chcecie zrobić. Bo to wystąpienie Morawieckiego tutaj dzisiaj, ja miałem wątpliwości, czy rzeczywiście wszyscy chcecie wystąpić z Unii Europejskiej, ale on mnie przekonał. Bo tak jak powiedziałem, pół godziny wystąpienia, dwa razy powiedział, Polexit to fake news, a potem po prostu atakował Unię w taki sposób, że nie powstydziłby się tego Salvini, Le Pen czy może również prezydent Putin. Więc, panie ministrze, traktujmy tę wymianę zdań jako Początek prawdziwej dyskusji o tym, co zrobić, żeby Polska lepiej realizowała swoje interesy w Unii Europejskiej, a nie po prostu forum wymiany ciosów, z którego na dobrą sprawę tak nic nie wynika, jeśli chodzi o Polskę. Dlatego, że my mamy tutaj pewne odpowiedzialności przed sobą. My nie możemy się w ten sposób zachowywać. Jeżeli nam wszystkim zależy na tym, jeżeli mamy dać wiarę temu, co wy mówicie, że nie chcecie wychodzić z Unii, to przestańcie tą Unię atakować. I przestańcie wymyślać rzeczy takie jak właśnie to, że konstytucja wedle opozycji podobno nie jest najwyższym prawem. No nie można w ten sposób postępować. I na koniec. Doprowadziliście do sytuacji takiej, i to jest moim zdaniem głęboko upokarzające dla Polski. Wisicie na klamce Orbana, bo gdyby nie Orban i Węgry, wobec Polski postępowanie z artykułu 7 doprowadziłoby już do poważnego ograniczenia naszych praw członkowskich. Więc my sobie nie wymyślamy tych wszystkich sytuacji. Jest 26 innych państw członkowskich, które mają takie samo zdanie jak Komisja Europejska i Trybunał Sprawiedliwości. I gdyby nie to, że w sposób, jak powiedziałem, upokarzający jesteście zależni od premiera Orbana, to Polska poniosłaby kolosalne straty już do tej pory. A to jest niestety wynikiem tego, żeście się zapędzili. Daliście się uwieść tej najbardziej radykalnej części obozu władzy. Politykom Solidarnej Polski, którzy przyciskają premiera do ściany z tymi antyeuropejskimi pomysłami. I premier, jadąc do Parlamentu Europejskiego, powinien pamiętać, że jest premierem Polski, a nie premierem Solidarnej Polski czy tylko PiS-u.